Drewno jest jednym z podstawowych materiałów. Robi się z niego m.in. papier, z którym chyba każdy miał styczność. W Minecrafcie jest podobnie. Drewno jest potrzebne do wytworzenia craftinga, patyków, toolsów, drabinek, no po prostu wielu różnych rzeczy. Dlatego w dzisiejszym odcinku spróbujemy przejść Minecrafta bez wycinania ani niszczenia ani jednego drzewa. Że tak stwierdzę, ten film możemy nazwać ekologicznym. Jeżeli taki format filmu wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, a teraz już przechodzimy do odcinka. Dzień dobry, ziomeczki, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to nowa w sumie seria, tak mi się wydaje przynajmniej, ponieważ jak wspomniałem oczywiście w tytule, będziemy dzisiaj grali w Minecrafta, ale nie możemy wyciąć żadnego drewna i takim sposobem musimy przejść całą grę. A teraz bez zbędnego przedłużania w sumie już zaczynajmy, bo nie chce mi się siedzieć 2 godzin i nagrywać. Więc wiadomo, jak każdy gracz Minecrafta, pierwsze co, byśmy poszli, byśmy wykopali drewno. Tak jest nawet w minecraftowych guide'ach, ale my tak nie możemy zrobić. Chociaż stop. Pewnie zastanawiacie się, jak ja wykraftuję toolsy, jak ja wykraftuję crafting. No, tak naprawdę najważniejsza rzecz w Minecrafcie. Otóż mam na to pewien sposób. W minecraftowych wioskach są skrzynki, ale są też craftingi. Czyli wystarczy, że znajdę wioskę, w której będzie crafting. I już mam załatwione. A co z patykami? Na pustyniach są te martwe krzewy, które można użyć. I to będzie nasz sposób na życie i na przejście gry. Okej, najpierw się zajmę znalezieniem chyba wioski, bo tak wolałbym jednak grać po bezpiecznej stronie i przynajmniej mieć ten crafting, bo znalezienie craftingu będzie troszeczkę cięższe niż znalezienie tych martwych krzewów, więc wolałbym najpierw od tego zacząć. A najłatwiejszym sposobem byłoby po prostu pójście w łąkę i znalezienie. Okej, wioska nam się powoli zaczęła ujawniać na minimapce, więc jest to dobry znak. Nie ma kowala, ale to luz, bo i tak tutaj przyszliśmy po jedną rzecz, która mam nadzieję będzie w którymś z tych domków. Mamy jedzenie, mamy łóżka, bardzo dużo jest tu skrzynek, ale nie ma craftingu. O, lipka, przeszedłem całą wioskę i nie ma craftingu. No dobra, trzeba sobie poradzić jakimś innym sposobem, ale golema trzeba zabić. Dalej nie naprawiłem tych tekstur w ogóle, przepraszam bardzo. Myślałem, że się nie doczekam. No serio, tylko 3 żelaza, no mógł się trochę bardziej postarać. Czyli na to wychodzi, że musimy szukać i pustyni, i craftingu. Okej, mamy tam ruiny portalu i mamy wioskę drugą, więc sobie do niej podejdziemy, może w niej będzie crafting. Czy wejdziemy na górę, bo to jest jeszcze druga część bo to jest druga część wioski. Mamy tu golema, sobie go też rozwalimy. Idealnie tyle, ile chciałem, 5 sztabek. Co oznacza, że mamy na wiaderko, mamy na kilof i jeszcze nam zostanie na miecz. Ponieważ no, siekiery nie zrobimy, no chyba żebyśmy znaleźli kolejnego golema. Tam mamy ruiny portalu, więc zobaczymy, może przynajmniej nam się uda wejść do Netheru, chociaż wolałbym tego bez toolsów nie robić. O!
Tam chyba mamy ruiny portalu, ja bym na nie w sumie zboczył, bo jest szansa, że możemy dostać jakieś toolsy stamtąd. Tyle węgla, ja go nie mogę wykopać. No żeż ku... Mamy miecz i mamy siekierę. Fajnie, mamy flinta i mamy hełm. W sumie sobie go ubierzemy, żebyśmy przynajmniej mieli czapeczkę, żeby nam zimno w głowę nie było. Dotarłem teraz do pewnego wniosku. W Minecrafcie od bodajże chyba 1.21, albo nie wiem, albo od 1.20, nie wiem, od którejś z tych wersji, z bambusów można zrobić drewno. Tylko czy bambusy się zaliczają do drewna? Dlatego zdecydowałem zapytać się mojego najlepszego kolegi o poradę. Okej, czyli to troszeczkę skraca nam czas, ponieważ wystarczy, że znajdziemy dżunglę. Co też będzie należy do niezbyt prostych, ale na pewno łatwiejszych niż znalezienie craftingu albo przynajmniej pustyni. Mamy wioskę na prawo, możemy na nią w sumie zboczyć, bo jakby nam to i tak w sumie wszystko jedno na razie. No, czyli robimy speedrun wszystkich domków. Nie, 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 nie. Cicho tam! Nie, nie, nie. Nie, nie, nie i nie. Aaaa. Przynajmniej sobie golema zabijemy. Okej, wracamy do poszukiwania dżungli. O Boże, mamy to. Jezu. Szczerze, patrząc na to, że już jest prawie godzina surówki. Nawet więcej. Jezus. O Boże, jak dobrze widzieć ten widok. Naprawdę tak szybko. Dobra. Tyle bambusów nam powinno starczyć na przynajmniej troszeczkę drewna. Ale...
Nie. My potrzebujemy craftingu, aby zrobić bloki drewna bambusowego. No to wychodzi, że moje poszukiwanie bo dżungli było niepotrzebne i mogłem się skupić na poszukiwaniu pustyni. No, nie no. Aha. Kolejna dżungla. Przynajmniej wiemy, gdzie mamy iść, jak będzie nam brakować. <sighs> Jak będzie nam brakować drewna bambusowego. O! Pillager Outpost. Czekaj, a przypadkiem tam nigdzie się nie respiły craftingi? Ach, co to my dla ekologii robimy? O Jezus Maria, przecież oni tu są. Ja nie mam tarczy. Ale dobra, szybka akcja. Jest! Jest! Już se stąd idę, już se stąd idę. Ja już od was nic więcej nie chcę. Jezus, tak! Tak! Możemy wykraftować sobie w końcu ten... O, drewno, Jezu, jak dobrze widzieć drewno. Teraz możemy zrobić patyki. Sobie toolsy nawet możemy zrobić, proszę bardzo. I możemy przerobić nasze hejbale na chleb, bo już nam się kończył. O, jak dobrze, o jak dobrze, o jak dobrze. Kurde, to jest tak naprawdę ten crafting to jest tak naprawdę nasze oczko w głowie, nie możemy go zgubić. Tam widziałem lawapulkę, pójdziemy sobie, zrobimy portal i jakkolwiek zaczniemy przechodzić grę tak naprawdę. O Jezus Maria, robimy portal. O. Okej. Zapomniałem. Zapomniałem, jak się robi portal. Dawno nie robiłem portalu do Netheru. Co to jest? Dżungla bez bambusów? Zasadzimy te 8. Czy nawet wesprzemy sobie naturę. Okej. Jesteśmy w Netherze. Nie martwię się aż tak, bo mamy złoty hełm, więc wiem, że pigliny mnie nie będą atakować. Teraz fajnie by było znaleźć fortecę, a to może być dosyć skomplikowane. Zapiszę sobie kordy portalu, aby wiedzieć, gdzie wrócić. Idealnie starczą bloków. Co prawda trochę nie fajnie, bo i tak muszę teraz wykopać te bloki. Okej, no to teraz tak. Łódeczkę i lecimy z nimi. Liczę na to, że ta łódka będzie działać na podobnej zasadzie co te inne, bo jeżeli nie, no to mamy kurczę kłopot. No nie. O nie, ja mam. Okej, mamy 16 perełek. Troszeczkę mi to zajęło, ale już nieważne. Teraz idziemy szukać fortecy i jak najszybciej przechodzimy tą grę. O, mamy fortecę, dobra. Tylko teraz do niej jakoś dotrzeć, byłoby super.
No, gdzie jest ta forteca? To jest bastion w ogóle. Ale na niego nie idę, pierdzielę. O, dobra, tu mamy zejście. No, Jezus.
Sir, I so sorry. I can't deliver your food. I know built different.
Dobra, tyle styknie. Dobra, nie ma co owijać w bawełnę, wracamy do tego. Do portalu i przechodzimy. No i dostaję zaraz kulą. Okej, jesteśmy w Overworldzie już. Będziemy teraz szukać Strongholda. No. Tutaj, w tą stronę. A, fajnie, wchodzimy w głębi dżungli. Zbierzemy sobie trochę siana, tak w razie czego, na chleb. Nie, błagam, powiedz, że się cofniesz. O. Cofa się, cofa się, to jest gdzieś tam. I zobaczymy, czy miałem rację, bo na razie tylko Minecrafta widzę. No nie, no nawet nie gadaj, przecież to musi tu być. O! Jest, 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 Stronghold. Nie no, co to w górę? No nie, no może to w dół jest. Tak mi się wydaje, ale Stronghold tak nisko? Chyba jestem w błędzie. O nie, nie jestem w błędzie. Jezus Maria, Stronghold tak nisko? Ale dobra, nieważne. Trzeba znaleźć, bo naprawdę już no kurde. Już troszeczkę mnie ten odcinek zaczyna męczyć. Dobra, mamy to. Teraz łóżko, w razie czego sobie ustawimy spawna, bo to oczywiście nie jest żaden speedrun ani hardcore, więc chciałbym sobie zrobić łuk. O, idealnie mi zostało tego. Dobra. Łuk nam się przyda na te kryształy, na te kryształki. O, tutaj. Dosyć głupią rzecz. O, cholera. Wow. Oczywiście, że musiałem się wyłożyć. O, cholera jasna. No tak, dzień bez śmierci byłby dniem straconym. To zawsze tak musi być. Dzień dobry, panowie. Jest! Poszedł. Uff. Uratowałem honor mojego super skilla do tej gierki wideo.
Uratowałem mojego expa, wręcz nawet z nawiązką. Ajajaj, mogłem teraz to zakończyć lepiej, na przykład nie ginąc, ale i tak, patrząc na to, że speedrunowałem Minecrafta może z 2 lata temu ostatnio i zrobiłem to praktycznie bez seta, ja jestem zadowolony. No to skaczemy! To teraz poprawię... O Boże. No już powoli dochodzę do 3 godzin z tym filmem, a miałem zrobić to szybko. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli taki format filmu wam się podoba, że powiedzmy przechodzę Minecrafta, ale nie mogę konkretnej rzeczy niszczyć lub dotykać, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, czego następnie nie mogę robić w Minecrafcie. Ja się z wami już teraz żegnam i widzimy się już w następnym odcinku. To miłego i siema!